Cześć, witajcie. Dzisiaj zabrałem się za światła w przyczepce. Jest to przyczepka Temared Pro, którą już prezentowałem na kanale. I kilka słów o niej powiedziałem, co mi się w niej podoba, a co nie. Ten materiał, odnośnik do tego materiału tutaj załączę w górnym prawym rogu. A dzisiaj właśnie chcę wymienić światła. Dlaczego sobie wymieniam te światełka? A dlatego, że mi te stare nie łączą. Przyczepka ma dwa lata. Nie jest to stara przyczepka, ale konstrukcja tych lamp jest bardzo mizerna. Chodzi tutaj o to, że, no, że tutaj mamy o właśnie podpięcie tej lampy na taką wtyczkę na pięć bolców. Tutaj oczywiście jest to z tej strony w ten sposób poprowadzone. To jest lewa lampa stojąc z tyłu za przyczepką. I miałem tu takie problemy, że na przykład nie miałem światła stop lub nie miałem postojowego. Kierunkowskaz działał jak chciał. Wystarczyło poruszać tą wtyczką i wszystko wracało do normy. I tutaj generalnie ten styk z tą żarówką też nie zawsze był dobry. To widzicie, jak to wszystko jest takie mięciutkie, plastyczne. I nieraz to, zwłaszcza, zwłaszcza tu z tym światłem stopu, miałem spore problemy. I dlatego plan jest taki, aby te lampy sobie wymienić na takie, które bezpośrednio podłączamy przewodami od razu z przewodu do lampy, bez żadnych właśnie takich wtyczek, pinów, jakichś różnych yy, ulepszeń. Może gdyby to była droższa lampa, lepiej wykonana, to nie byłoby to takie problematyczne. Lewa strona już jest zamontowana, pasuje stan, yy, rozstaw tych yy, szpilek, rozstaw tych śrub montażowych do tej przyczepki jest chyba standardowy, bo nic tu nie musiałem nawiercać. Odkręciłem starą lampę, przykręciłem nową, poprowadziłem tylko od nowa przewody. Zaraz wam pokażę, czym te lampy się w środku różnią i podpięciem, która ma plus, jakie są plusy jednej i drugiej, pomimo tego, że te wtyczki, te gniazda nie są w tamtym przypadku dobrym rozwiązaniem. To wewnątrz tutaj już rozwiązanie tego nie jest takie najgorsze. Ma to swoje plusy i minusy. Ta lampa, kupiłem ją chyba za jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych komplet, czyli dwie sztuki. Także nie ma co za dużo tutaj wymagać. Trzeba sporo ostrożności przy podpinaniu konektorków, bo tutaj trzeba sobie przewody pozarabiać. Teraz będę demontował drugą lampę. O, tą z światłem wstecznym, no ale tutaj to światło nie działa, bo nie mamy tutaj do tego. Tak, tutaj jest to Jeszcze, o, tak to wygląda w tym przypadku. I zaraz to sobie odetnę, to gniazdo. I już odkręcam sobie lampkę i e, zobaczycie, jak to będzie w środku wyglądało. Mam już te lampy na stole i tak to wygląda. E, tutaj mamy tak kierunkowskaz, e, światło pozycyjne i stop. Wstecznego nie mamy ze względu, że nasza wiązka przewodów nie jest przystosowana pod światło wsteczne i podświetlenie. Tutaj mamy tablicy rejestracyjnej. Chociaż w przyczepce występuje osobne, jest tu podpięte w tych lampach, więc też podpinamy sobie w tej lampie nowej. Tutaj mamy z tą różnicą, że kierunkowskaz mamy na środku. Tutaj są elementy odblaskowe. Tu mamy taki duży trójkącik odblaskowy. Tu są mniejsze, ale są. Wewnątrz wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy na dwa piny mamy światło stop i postojowe, znaczy pozycyjne. Tutaj jest kierunkowskaz, światło wsteczne, jeśli jest możliwość podpięcia, no to wtedy tutaj podpinamy i tutaj mamy podświetlenie tablicy. I teraz tak, tutaj tymi przewodami nie ma co się sugerować, jeśli chodzi o te lampy, z tego względu, że jak widzicie, tutaj są te same kable, te same kolory, czyli lampy są robione na w osobnej kolorystyce. Nie do końca to się zgrywa z przewodami, które mamy w przewodzie siedmiożyłowym. Czyli w kostce, jeśli we wtyczce mamy powiedzmy lewy kierunkowskaz żółty, no to nie może być też żółty w prawym kierunkowskazie, no chyba że chcemy, żeby działały lewy kierunkowskaz jako awaryjne. To dlatego ja też podcinałem te kostki, a z drugiej strony dobrze jest zerknąć sobie na schematy podłączenia gniazda czy wtyczki przyczepy, że tam haka, to też można łatwo dojść do tego, który kolor z przewodu siedmiożyłowego do której żaróweczki mamy podpiąć.
Także tutaj w tej mojej lampie będę musiał kilka przewodów sobie puścić dodatkowo, czyli tak jak masę, którą tutaj na przykład podłączamy w jednym miejscu, tak jak tu mamy biały przewód i to na zasadzie takiego trójkąta, takiego łącznika. Widzicie, że tu jest to zmostkowane, to jest taka blacha, jedna cała, w nią są wpinane żarówki, doprowadzane jest tylko zasilanie, masa jest od razu tutaj na jakby całym tym elemencie. Tutaj mamy, tutaj każda z tych jednostek świecących jest osobna, nie ma połączeń masy bezpośrednio między nimi, dlatego tutaj trzeba na przykład sobie podpiąć tą masę. Jeśli podpinamy masę pod yy, kierunkowskaz, to widzicie, że są dwa piny, dwa na, miejsca na konektorki, tego sobie przerzucamy, wpinamy tu sobie z przewodu masę, stąd masę podpinamy sobie na przykład tutaj, no i tutaj dolnym tym pinem, tą blaszką wychodzimy sobie na kolejne światełko, to na przykład co jest do wstecznego, no a stąd idziemy sobie na tą żarówkę tutaj do podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Podobnie robimy sobie z przewodem, który jest od światła postojowego czy pozycyjnego, dlatego że mamy tylko jeden przewód, który, tak jak w tym przypadku, jest to kolor niebieski. Widzicie, że on tutaj wychodzi z jednego konektorka podwójnie. O, dwa niebieskie. On powinien być, znaczy niebieski, taki powiedzmy granatowy, no, żeby się aż tak nie były takie same. Natomiast ten przewód idzie właśnie od tej żaróweczki, tutaj od światła postojowego czy pozycyjnego do światła, do podświetlenia tablicy, bo te lampki muszą świecić obie jednocześnie, i podświetlenie tablicy i to pozycyjne, a w wiązce mamy kabel yy, do światła pozycyjnego czy postojowego lewego i prawego i to powinno być też rozdzielone. Tak, żeby na przykład podświetlenie tablicy nam nie wysiadło całkiem, gdyby było tylko na jednej nitce, dlatego dobrze jest to sobie zrobić z dwóch stron. No i tak to powinno wyglądać, dlatego ja tutaj sobie przygotuję pierwsze masę i tutaj te światełka, a potem będziemy łączyć resztę. Przewód, właśnie, kwestia przewodu. Przewód siedmiożyłowy, co jeszcze zauważyłem, ten przewód, pomimo tego, że ma cieńszą izolację, no kupiłem go sobie na tak trzy metry chyba, na, no właśnie na takie operacje, żeby mieć, to tutaj ściągając izolację z tych przewodów z przyczepki, pomimo tego, że ta izolacja jest grubsza, to przewód sam w środku jest cieńszy, co mnie troszeczkę zdziwiło. Także widzicie, tutaj mamy cieniej izolacji, ale grubszy przewód w środku, a tu na odwrót. I to robi optycznie wrażenie, że mamy fajne, grube przewody. Tutaj nie trzeba jakiegoś specjalnie przewodu grubego, bo jednak nie ma tu jakichś dużych odbiorników tej energii, to tylko zwykłe żaróweczki.
Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Przewód chyba jest, e, z tego co pamiętam, oj, zero siedemdziesiąt pięć. Dobrze mówię? Tak. siedem razy zero siedemdziesiąt pięć. Te lampy, które tu kupiłem, ich, to co zauważyłem, największym problemem są te wsówki tutaj, bo są bardzo delikatne. Jeśli będziecie wsuwać na ciasno taki konektorek, to ja już jedną złamałem. No także tutaj z dużym wyczuciem trzeba te kabelki sobie mocować, aby nic nie, nie ułamać. Mocowanie żarówek też wchodzi oporno na ciasno, troszeczkę trzeba tu porozginać te blaszki, żeby ta żarówka weszła nam tak bez większego problemu. Podpiąłem już wszystkie przewody do tej mojej lampy i teraz tak. Mamy przewód czerwony, stop. I tutaj też idzie przewód brązowy, czyli pozycyjne prawe. No i pozycyjne prawe ma być podłączone z tą żaróweczką, z tą żaróweczką tutaj od podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Eee, dlatego tu jest wykorzystany taki konektorek, który, no ja wam tutaj to pokażę. Lutownica na bok. Eee, tego typu, czyli wsuwamy sobie w ten główny pin i możemy tutaj podpiąć drugi konektorek e, tego typu. O, nie tego typu, co ja tu. To nie, to nie stąd, te tu. O, ten szeroki to jest sześć przecinek ileś milimetra. E, już dokładnie nie pamiętam. No i w ten sposób tutaj e, poprowadziłem sobie ten przewód tędy. Oczywiście on się złączy z dwoma przewodami, znaczy ja go zrobiłem z dwóch przewodów, bo to jest brązowy, ale on się łączy z takim tu czerwonym, bo miałem dwa przewody obcięte z e, tamtej wiązki, więc chciałem już to wykorzystać. No i tu go podpinamy e, w ten sposób. To jest, to jest czerwony, ale to jest ten brązowy, który jest od świateł e, postojowych. E, tutaj żaróweczki nie ma, natomiast masa, masa jest podpięta e, z tego względu, e, że musiałbym ciągnąć albo jeden przewód długi tutaj, no albo go podzielić sobie na pół, czyli tu idziemy masą, powiedzmy tak, tu jest biały przewód masowy, on idzie tutaj na, na to światełko stopu lub pozycyjne, stąd masa jest przerzucona krótszym przewodem na kierunkowskaz i z kierunkowskazu masa jest przerzucona w to miejsce tutaj do tego pustego miejsca, gdzie miała być żarówka od wstecznego. I stąd masa jest dalej przerzucona tutaj do tego, do podświetlenia tablicy rejestracyjnej. E, tak to jest zrobione. Dlatego tutaj trochę tych przewodów jest więcej. Tego nie było w tym miejscu. Zamiast tych przewodów tutaj masowych była ta blaszka, która tutaj, o, jak widzicie, to sobie latało, drgało i na przykład było podświetlenie tablicy albo nie było. Żarówka stąd wypadała, bo tutaj to gniazdo było kiepskie. E, także pod tym kątem to było gorzej. Tutaj ta żarówka e, dużo lepiej e, się trzyma. I tak, żeby szybko jeszcze sprawdzić e, działanie i poprawne podłączenie e, tych wszystkich przewodów i żarówek, zanim umocujemy tą lampę przyczepce i podpiemy do na przykład do gniazda przyczepki, możemy to sobie zrobić za pośrednictwem no, zwykłego akumulatora. Mam taką małą dwunasteczkę z jakiegoś skuterka, czy tam z czego to było. No i biały, biała to jest masa, pamiętajcie. I teraz no, jedną ręką będzie mi to źle pokazać. No ale spróbujemy. I teraz tak, mieliśmy zielony przewód, to był kierunkowskaz, czyli środkowy kierunkowskaz. To był zielony. Brązowy światło stop, y, brązowy światło postojowe z podświetleniem tablicy, y, czerwony, czyli czerwone stop miało być. O, o. I czerwone światło stop. E, ja to sobie podpinam już pod te przewody z instalacji przyczepki. Tu jest wszystko kolorystycznie tak samo zrobione jak było, także w tym momencie podpinamy tylko kolorystycznie kabelki do tej instalacji istniejącej i mamy lampkę założoną. Oczywiście tutaj klosz za chwilę przykręcę. Lampy zamontowane, jedna i druga, także e, tylko jeździć. Myślę, że już nie będzie problemów z tym, żeby coś tutaj nie kontaktowało. Ok. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.